Cześć, witajcie bardzo serdecznie. Dzisiaj przychodzę do Was z filmem, którego dawno nie było na moim kanale, a mianowicie z piątym odcinkiem serii Filmy Wszechczasów. Dopiero kilka dni temu zorientowałam się, że jakoś dawno nie polecałam Wam filmów, które uważam za kultowe, dlatego postanowiłam to nadrobić. Mam dla Was dzisiaj kolejne 5 filmów. W takim razie zaczynajmy. Pierwszym filmem w dzisiejszym odcinku jest film Avatar z 2009 roku. Opowiada on historię sparaliżowanego komandosa, który dostaje ultimatum, że jeżeli chce odzyskać zdrowe ciało, musi się podjąć misji specjalnej. Zostaje on wysłany na planetę Pandora, na której zostały odkryte wszelkiego rodzaju złoża surowców, które są potrzebne Ziemi. Niestety planetę zamieszkuje inna rasa i eksploracja planety zagraża jej. Nasz komandos ma za zadanie dowiedzieć się, czy złoża znajdują się naprawdę, pomóc w ich wydobywaniu oraz w jaki sposób pozbyć się tamtej cywilizacji. Jest to kolejny genialny film Jamesa Camerona, zrobiony z ogromnym rozmachem, gdzie wersja 3D podobno zapiera dech w piersiach. Ja niestety widziałam 2D, ale tak słyszałam. Myślę, że jest to film, który każdy powinien zobaczyć. Wciągająca, niesamowita historia, doskonałe efekty, fantastyczna muzyka. Dlatego gorąco polecam Wam ten film. Kolejnym filmem wszechczasów jest film Piękny umysł z 2001 roku. Jest to biografia pewnego genialnego matematyka. Niestety rozwija się u niego bardzo poważna choroba psychiczna. W filmie obserwujemy jego losy, jak zmaga się z tą chorobą, jak na początku nie ma świadomości jej, a jak później uczy się z nią żyć oraz jak genialny ma umysł i jak wiele rzeczy odkrywa. Co prawda ja oglądając ten film nie rozumiem większości rzeczy, o których jest mowa, chodzi o rzeczy matematyczne oczywiście, ale film jest naprawdę niesamowity. Jak dla mnie jest totalnym klasykiem i produkcją, którą każdy powinien zobaczyć. Następna pozycja jest to komedia romantyczna, ale uważam, że jest ona na tyle wspaniała i zasługuje na miano kultowej. A mianowicie mam na myśli 50 pierwszych randek z 2004 roku. Jest to historia, gdzie Lucy ulega bardzo poważnemu wypadkowi, wskutek którego niestety doznaje urazu głowy.
Dziewczyna nie jest w stanie zapamiętać nic, co się dzieje po wypadku. Jej pamięć krótkotrwała jest uszkodzona i działa w ten sposób, że w momencie, kiedy ona zasypia, czyści się. I kiedy Lucy się budzi, ma wrażenie, że jest to chwilę po wypadku. Jej mąż każdego dnia stara się jej przypomnieć ich historię oraz to, co razem przeszli. Jak dla mnie jest to naprawdę niesamowita historia miłosna, do której uwielbiam powracać i którą gorąco Wam polecam. Kolejnym filmem jest to film Bella z 2006 roku. Młoda kelnerka marzy o karierze tancerki. Niestety niespodziewana ciąża rujnuje praktycznie całe jej życie. Dziewczyna jest zagubiona, nie wie, co ma zrobić, a z pomocą przychodzi jej kolega z pracy. Jest to niesamowicie subtelny, piękny, wzruszający film, który myślę, że każdy z nas powinien zobaczyć. Książka jest równie niesamowita, ale film obejrzałam jako pierwszy i uważam, że jak najbardziej zasługuje na miano filmu wszechczasów. Ostatnim dzisiaj filmem jest film Kontakt z 1997 roku. Jest to film, który leciał już chyba milion razy na TVN-ie, ale jak dla mnie jest to film naprawdę kultowy. Ja ogólnie uwielbiam wszelkiego rodzaju filmy o kosmosie, podróżach międzygalaktycznych, międzyplanetarnych, o różnego rodzaju przybyszach z innych planet. Dlatego też w takim zestawieniu nie mogłoby zabraknąć filmów tego gatunku. Film Kontakt opowiada o Eli, która prowadzi nasłuchy kosmosu. Pewnego dnia odbiera ona sygnał z odległej planety Vega i postanawia się ona udać w podróż międzygalaktyczną. Film jako dziecko oglądałam z zapartym tchem i nadal go uwielbiam. Jeżeli ktoś z Was go nie widział, to myślę, że wakacje są idealnym czasem, żeby nadrobić tą zaległość. Bardzo serdecznie dziękuję Wam za oglądanie dzisiejszych filmów wszechczasów. Powiedzcie mi, czy znacie te filmy, czy oglądaliście je może? A może chcielibyście mi podać jakiś kolejny tytuł do filmu, który uważacie, że zasługuje na takie miano. Piszcie to wszystko w komentarzach. Zapraszam Was do lajkowania, komentowania oraz subskrybowania kanału. Trzymajcie się, cześć!